Kochani, dzisiaj chciałam z Wami porozmawiać na temat rany głównej, rany pierwotnej, z którą się rodzimy, która jest w nas zaprogramowana, ale wielu z nas nie ma ani jej świadomości. Ja ją też bardzo późno zdobyłam i nie wie nawet, gdzie jej szukać. I dlatego chciałabym dzisiaj o tym porozmawiać. Jeżeli jesteś gotowy na ten temat, gotowa na ten temat się głębiej doświadczyć samemu i więcej o sobie zrozumieć, to zostań ze mną i zaczynamy. A, kochani, rana pierwotna czy rana główna to jest między innymi temat naszego retreatu, który jest zorganizowany w Jaworowym Domu 9 do 12 kwietnia 2026. Ale żebyście mogli lepiej zrozumieć, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi, zdecydowałam się na ten filmik, by móc lepiej Wam zrozumieć, o jaki temat chodzi i czym będziemy się zajmować. W całym naszym kosmogramie astrologicznym, który każdy może sobie go wyciągnąć online na stronie astro.com lub innych ciekawych stronach, których jest mnóstwo w internecie. Możemy wyciągnąć własny kosmogram, czyli ustawienie wszystkich planet i gwiazd w momencie naszych narodzin, ale żeby móc to sobie znaleźć, potrzebujemy oczywiście świadomość godziny i minuty, przynajmniej mniej więcej, kiedy się urodziliśmy. Są już osoby, na pewno w Polsce też, które posiadają umiejętności astrologiczne. Jeżeli nie znasz swojej godziny, minut, bo w tych czasach, jak ty się rodziłeś, rodziłaś, nikt tego nie zapisał. Są ludzie, którzy są w stanie astrologicznie do tego dojść, ustalając na podstawie pewnych wydarzeń, silnych wydarzeń w swoim życiu, żeby ustalić mniej więcej, kiedy to mogło być. Więc jeżeli bardzo chcesz tego znaleźć, to szukaj takich ludzi, którzy to potrafią. W tym kosmogramie jest między innymi nie tylko Wenus, Mars, Słońce, Księżyc i tak dalej, ale jest również pokazane miejsce Chirona, Chirona, nazywajmy to jak chcemy. Ja będę mówić to w dalszej części filmu, będę go nazywać Chironem.
Jest to miejsce położenia właśnie jego w jakimś konkretnym znaku zodjaku i w jakimś konkretnym domu astrologicznym. Okay? I to określa ból i ranę, z którym się tutaj urodziłeś, nie dlatego, żeby cię ukarać, tylko dlatego, żebyś mógł się z tym zmierzyć. To znaczy, że schodząc tutaj, stwierdziłeś, że chcesz doświadczyć, czekaj, czego mógłbyś chcieć doświadczyć? Odrzucenia przez ludzi, utraty majątku na przykład, lub wiecznego jakiegoś złego ustosunkowania świata zewnętrznego do ciebie, albo żeby ktoś ciągle nie pozwalał ci mówić prawdy. Tego typu historie, tak? I być może, że właśnie to jest tą formą, która się ciągnie przez twoje całe życie jako taki główny scenariusz tego, z czym ty się mierzysz w tym życiu. Ale bardzo często go wcale nie widzimy, bo jesteśmy tak zagonieni naszym życiem i ciągle uważamy, że to inni są winni temu, co nam się wydarza. I nie zauważamy tego słonia stojącego w dużym pokoju, który mówi: fajnie by było, jakbyś mnie zobaczył, ale te tematy są tak, one zawsze były przy tobie, więc ty nie znasz, ty się z tym urodziłeś, urodziłaś, w związku z tym ty nie znasz innego formatu bytu, tak? Dla ciebie to jest najnormalniejsze i uważasz, że to należy do ciebie, bo i to należy do ciebie. I to nie chodzi o to, żeby się tego pozbyć, tylko chodzi o to, żeby to zrozumieć. I teraz to doświadczenie, które ty chciałeś, chciałaś zrobić w tym życiu, jest od początku twojego życia do mniej więcej 50 roku życia aktywne. Okay? Więc jeżeli jesteś już po <laughs> 50, że tak powiem, to musisz zobaczyć, na ile z tym rezonujesz, ale osoby, które są jeszcze w tym oddziale, to może ta tematyka być jeszcze bardzo, bardzo aktywna. Okay? I ponieważ Chiron potrzebuje mniej więcej 50 lat na obejście całego układu zodiakalnego, w związku z tym mamy tak zwany Chiron Return w nasze 50. urodziny. I on jakby naświetla jeszcze raz, jak to mówimy, my żyjemy do przodu, ale rozumiemy życie do tyłu, tak? I on gdzieś tam około tych 50. urodzin, chociaż to dużo wcześniej się zaczyna, dużo później, nie, to jest taka, to nie jest tak bem w tym dniu, no nie? Tylko ten temat tak zaczyna narastać, że zaczynasz coraz więcej rozumieć, że Boże, przecież ten temat to ja znam od moich urodzin, ale to nie każdy tak ma. My zaczynamy Nie, jakieś tam okulary różowe nam znowu spadają i zaczynamy ogarniać rzeczywistość, która jest specyficzna dla nas, a nie, że takie jest życie, bo to jest bardzo ważne, my bardzo często mówimy, no takie jest życie, tak? Nie, właśnie wcale nie. Twoje życie jest takie, ale to nie znaczy, że takie samo będzie życie dla twoich dzieci i tak samo nie znaczy, że takie życie jest dla twojego sąsiada. On ma zupełnie inną rzeczywistość. Dlatego mówienie o prawdzie jako prawdzie, tutaj szczególnie ziemskiej, jest śmieszne, ponieważ każdy ma swoją i to jest okej, ale żeby to zrozumieć, trzeba też gdzieś tam jakąś ścieżkę przejść, nie? Jest prawda boska, czy jakaś tam święta, jak to mówimy, jest święta prawda, gówno prawda i też prawda, ale jest ta święta prawda i jest ta twoja indywidualna prawda i ona ma absolutne prawo bytu, ale nie mówmy innym, że takie jest życie, bo to jest tylko twoje takie życie. I teraz chciałabym, żebyśmy skupili się troszeczkę na tej ranie, z którą się tutaj rodzimy, która tak jest zaprogramowana i niekoniecznie <laughs> możemy z tym cokolwiek zrobić. Chodzi tylko, by jak najszybciej ją zrozumieć, ukochać i niekoniecznie wyleczyć, tylko zrozumieć swoje życie, żeby nie cierpieć. Zawsze chodzi tylko o to, żeby nie cierpieć pod względem czegoś, bo jak zrozumiemy tą ranę, to ona zaczyna jakby znikać z naszego życia. To nie znaczy, że jej nie ma, to znaczy tylko, że ona przestaje być aktywna, przestaje boleć, czyli przestajemy cierpieć. I teraz tak, w zależności od tego, czy ta rana jest w baranie, byku, bliźniętach, 12 znaka zodiaków, ma inny temat. I teraz chciałabym, być może, jak chcesz, to zatrzymaj ten filmik i poszukaj swojego kosmogramu, jeżeli go gdzieś masz, i znajdź tego twojego Chirona, w którym znaku zodiaku on jest. Albo posłuchaj teraz intuicyjnie i zobacz, z czym intuicyjnie się łączysz, co odczuwasz jako swoje. Natomiast później sprawdź, czy miałeś, miałaś rację. Ok? I zaczynamy, kochani. Jeżeli masz ranę, czyli tego Chirona w baranie, to znaczy, że nie mogę być sobą, inni są silniejsi, szybsi, ważniejsi i często towarzyszy temu ból bycia niezauważonym i braku szacunku. Uzdrowienie, odnaleźć odwagę, by stać za swoją prawdą i iść własną, autentyczną drogą.
Rana Chirona w byku. Rana, nie jestem wystarczająco wartościowy, mogę wszystko stracić. Ból związany jest z odrzuceniem, stratą lub lękiem o bezpieczeństwo. Uzdrowienie polega na tym, by zbudować wewnętrzne poczucie bezpieczeństwa i zaufać, że prawdziwe bogactwo pochodzi z wnętrza. Tu jest bardzo często, to jest związane z utratami pracy, a jakichś tam, nie wiem, nieruchomości, pieniędzy i tak dalej, nie? Stanowisk, tego typu historie. Bliźnięta, rana, czyli Chiron w bliźniętach. Twoja rana jest taka: mój głos się nie liczy, nikt mnie nie rozumie. Pamiętam jak dziś, że było parę dziewczyn, szczególnie to było widoczne, ale mam gęsią skórkę jeszcze dokładnie, w ostatnich warsztatach zmiany linii czasu, które robiłam, tam było parę dziewczyn, które dokładnie z tym tematem przychodziły i to może być wasz Chiron, a może przyjęliście go tylko z tematyki rodzinnej, więc może macie takie dwa, więc musicie to zobaczyć, bo pamiętam jak dziś, jak było dużo o tym właśnie mówione, że mój głos się nie liczy, nikt mnie nie rozumie, tak? Uczucie bycia pominiętym lub zablokowanym w komunikacji. Uzdrowienie, nauczyć się wyrażać swoją prawdę jasno i z odwagą, rozumiejąc, że zrozumienie zaczyna się od siebie. Tutaj na przykład, mój syn na przykład ma Chirona w bliźniętach i on bardzo długo nie mówił i ma tak zwane, Jezu, nie wiem jak to się ta choroba, nie choroba, diagnoza nazywa, ale że on to, co słyszy, ma problemy z przerobieniem tego, co słyszy. Jak usłyszy, to on zrozumie, ale ma problemy z tym słuchaniem, bardzo długo nie mówił i tak dalej. No nie? Więc właśnie to może być też taka tematyka, nie? Dobra. Chiron w raku. Rana. Nie dostaję miłości, której potrzebuję. Jestem sam, sama. Ból związany jest z brakiem ciepła, z rodziną lub emocjonalnym zaniedbaniem. Uzdrowienie, dać sobie samemu miłość i bezpieczeństwo, których szukało się na zewnątrz. Odnaleźć dom w sobie. Rana Chirona w lwie. Rana, jestem niewidzialny, nikt nie widzi mojego serca. Lęk, że prawdziwe ja nie zostanie pokochane. Uzdrowienie, pokochaj siebie takim, jakim jesteś i pozwól sobie swojemu światłu świecić bez potrzeby uznania od innych.
Chiron w Pannie. Twoja rana? Nigdy nie jestem dość dobry bez względu na to, jak bardzo się staram. Ciągła presja, by nie popełniać błędów. Uzdrowienie? Przyjąć, że jesteś doskonały w swojej niedoskonałości i spojrzeć na siebie z łagodnością. Chiron w wadze. Rana. Zostanę odrzucony, mam wartość tylko wtedy, gdy się podobam. Ból w relacjach z powodu braku równowagi lub odrzucenia. Uzdrowienie? Odnaleźć harmonię w sobie i budować relacje oparte na wzajemnym szacunku i równości. Chiron w Skorpionie. Rana. Zostanę zdradzony, nie mogę nikomu ufać. Głęboki ból związany z utratą, manipulacją i bezsilnością. Tutaj to nie jest napisane, ale Chiron w Skorpionie też może być związany z tematami przekraczania granic w seksualności, tak? Uzdrowienie. Odpuść kontrolę, zaufać życiu i pozwolić, by przemiana prowadziła do wewnętrznej mocy. Chiron w Strzelcu. Twoja rana. Nic nie ma sensu. Nie wiem, dokąd zmierzam. Strzelec to w ogóle zawsze chodzi o sens, <laughs> okay? Sens życia. Tu chodzi o ból utraty wiary, poczucia kierunku lub sensu życia właśnie. Uzdrowienie. Odkryć własną mądrość i prawdę, łącząc się z głębszym sensem swojej drogi. Chiron w Koziorożcu. Muszę być silny, nie mogę sobie pozwolić na słabość. Ból wynikający z nadmiernej odpowiedzialności i surowości wobec siebie. Uzdrowienie? Uhonorować swoją drogę, docenić własny wysiłek i odnaleźć wolność poza obowiązkiem. Chiron w wodniku. Rana. Nie pasuję, nikt mnie nie rozumie. Poczucie wyobcowania lub odrzucenia. Uzdrowienie. Zobaczyć swoją wyjątkowość jako dar dla świata i cieszyć się swoją innością.
No, wodniki. To ważne dla Was, żeby ta inność, którą niesiecie, która jest darem Waszego świata, była widzialna, nie? I ryby. Chiron w rybach. Gubię siebie, wchłaniam ból innych. Boże kochany. Zranienie wynikające z braku granic, ucieczki lub roli ofiary. Uzdrowienie, połączyć się z jednością wszystkiego, ustalić zdrowe granice i okazywać współczucie z miejsca siły, a nie bólu. I teraz szczególnie jak mamy dzieci, kochani, i widzimy te tematy u naszych dzieci, widzimy te takie, że tak powiem, słabe strony, gdzie dzieci bardzo szybko wyłapują, gdzie które dziecko ma swoje jakieś tam słabości, wykorzystują je, nie? Czasami to widzimy u naszych dzieci i oczywiście, że musimy z dziećmi nad tym pracować, jak widzimy to, ale weźmy sobie na luz, że to jest temat takiego dziecka i ono do tej 50 i tak będzie się z tym mierzyć. I oczywiście nasze zadanie jako rodziców jest pokazać, że można się z tym inaczej obchodzić, żeby nie cierpieć z tego powodu, tylko żeby wiedzieć, a to jest mój słaby punkt w całym systemie, takie słabe oczko w łańcuchu, tak? I nad nim muszę po prostu się troszeczkę bardziej skupić i żeby go dobrze ogarnąć, tak? Kochani, nie tyle jest też ważne, w jakim znaku zodiaku ten Chiron jest, ale też w jakim domu astrologicznym, tak? Czy to, i my znowu mamy 12 domów astrologicznych, tak? Każdy dom astrologiczny, pierwszy jest oczywiście baranowy, drugi jest bykowy i tak dalej, nie? 12 rybkowy. I teraz jak będziecie mieli tą informację z waszego kosmogramu, mój Chiron leży, nie wiem, w bliźniakach w domu siódmym, to znaczy, że chodzi o temat bliźniaka, czyli mój głos się nie liczy, nikt mnie nie rozumie. I teraz pytanie, w jakim obszarze dom siódmy, czyli partnerstwo, związki międzyludzkie, kliki przyjacielskie i tak dalej, i tak dalej. Ok? Jeżeli mam ranę na przykład, nie wiem, lwa w lwie, Chiron w lwie w domu dziesiątym, czyli w domu koziorożca, znaczy jestem niewidzialny, nikt nie widzi mojego serca, lęk, że prawdziwe ja nie zostanie pokochane, tak? Czyli twoje zaangażowanie, twoja cała pasja, twoja cała miłość do tego, kim jesteś, będzie w domu koziorożcowym, w domu pracy, w domu sukcesów zawodowych, że tak powiem, nie będzie doceniane. Tak? Przykłady tylko.
I w ten sposób musicie sobie to dołączyć. Domy astrologiczne i ich opis, wszystko razem wpisałam w blogu na mojej stronie i ja podepnę Wam zaraz link w pierwszym komentarzu i w opisie filmu, gdzie macie cały artykuł na ten temat z tym wszystkim, co Wam teraz opowiedziałam, Chiron według znaków zodjaku i później jeszcze według domów astrologicznych. To wszystko możecie sobie dopasować, poukładać, żebyście wiedzieli, z czym macie do czynienia, z czym żeście tutaj przyszli i jak możecie sobie z tą raną najlepiej poradzić. I teraz tak, jeżeli ten Chiron wróci koło 50. urodzin i zrobi takie resumé, tak, czyli takie podsumowanie, ale ty w ogóle nic nie zajarzysz, <laughs> to bardzo możliwe, że z tym tematem wrócisz, ok? Ja zawsze mówię, raz spotkanie mi wystarcza. Nie wiem, czy we wcześniejszych życiach tak to widziałam, ale teraz tak to gadam, tak? Więc wszystko, co gdzieś tam do mnie przyłazi i ogarniam, że coś przyłazi, to staram się jak najlepiej rozwiązywać. Też nie zawsze mi się udaje, ale się staram, tak? Staram się nie zakopywać pod dywan, staram się nie robić tak, że nie widzę, nic nie słyszę, że ten słoń mi stoi w dużym pokoju, a ja go nie widzę i oglądam Netflixa, tak? Więc starajcie się zauważać te historie, doceniać je, po co tu przyszłaś, przyszedłeś, z czym tu przyszedłeś, dlaczego masz to, dlaczego chcesz to doświadczyć, co ma z tego wyniknąć, ok? I zobaczyć ten teatrzyk, który się rozgrywa wokół tej całej rany, żebyś ty mógł ją non-stop doświadczać. I teraz tak, po 50 ta rana zaczyna wygasać. Ale to nie znaczy, że my dalej nie będziemy żyć tym systemem, w którym żyliśmy 50 lat, bo jesteśmy tak do niego przyzwyczajeni, że uważamy, że to jest część nasza. I nawet jak te sytuacje zewnętrzne już nas nie konfrontują z tą raną, to czasami może być tak, że my sami wszystko robimy, żeby ta rana się powtarzała, bo tak to czegoś brakuje, nie? Więc tutaj też uważajcie, jak jesteście po 50, żebyście nie wytwarzali sytuacji tylko po to, żeby ta rana się pojawiała, bo to jest troszeczkę wtedy takie, no że tak powiem, jak to się mówi, że sami sobie chętnie tworzymy ból, tak? Więc takie trochę bez sensu by to było. Więc też na to zwracajcie uwagę. I właśnie dokładnie na ten temat będziemy medytować, ogarniać. I to nie tak teraz tutaj wiedzowo, bo my tak sobie to wszystko ubraliśmy fajnie w słowa, w jakieś tabelki, w jakieś opisy. To wszystko jest dla głowy, ok?
Ale żeby coś uzdrowić, to musisz to poczuć. A żeby to poczuć, to musimy tą ranę zobaczyć, musimy się z nią połączyć. Musimy tam wejść i ją poczuć każdą komórką naszego ciała. I to jest to właśnie, czym będziemy się zajmować na naszym retreat. I czy to będą tematy odrzucenia rodzinnego, czy to będą tematy jakichś przekraczania granic właśnie na przykład twojego ciała, seksualności, czy jakichś takich tematów. Czy to są tematy, że czujesz się niewidziana, że twój głos nie jest słyszany, tak? Żeby jak najszybciej to coś uzdrowić i zneutralizować, żebyś ty mógł żyć swoją mocą, z którą tutaj przyszedłeś, tak? Żebyś mógł wejść na ten szósty bieg, a nie pozostał na tym drugim, trzecim i za każdym razem jak wrzucasz trzeci, to coś ci się psuje w systemie i motor odpala, nie odpala, tak? Musisz znowu zejść na drugi i ciągle nie możesz rozwinąć tych skrzydeł, tak? Bo nie ma nic najgorszego, jak jesteśmy Ferrari, ale jedziemy jak jest syrenka. No, ja tutaj w Niemczech to zawsze przeżyłam, bo zawsze najlepsze auta prowadzą jacyś ludzie, którzy właściwie jeżdżą tylko na prawym pasie i 80, nie? I trzymają się tej kierownicy, jakby mieli, wiecie. No takie widoki są i mnie to zawsze strasznie irytuje, tak? W sensie, po co kupujesz takie drogie <laughs> auto, tak? Dlaczego siedzisz w Peugeotie Cayenne i jedziesz, kurde, na autostradzie 80? No nie ogarniam, tak? Ale raz, że musimy stwierdzić, czy jesteśmy syrenką, czy Cayennem i czy umiemy prędkość rozwijać, czy umiemy rozłożyć skrzydełka, czy umiemy się położyć na fali wiatru. To wszystko trzeba sprawdzić, tak? Przede wszystkim trzeba doświadczyć tego, jakie możliwości w tobie są i z tym wszystkim się też połączymy z twoim przyszłym ja, z jego całymi możliwościami, których dzisiaj nie wykorzystujemy, bo uważamy, że jesteśmy pchełką na świecie. A ja nie chcę, żebyście byli pchełkami, nic przeciwko pchełkom, tak? Ale jesteśmy człowiekiem z boską jednostką w nas, która tylko o tym mówi, ale nią nie żyje. I dlatego to robię dla Was. Kochani, miejsca są, tak jak mówiłam, ograniczone, bo cała lokalizacja jest oczywiście, ma ograniczoną ilość noclegowni, jak i również pomieszczenie, w którym będziemy pracować, które jest przepiękne i okrągłe. Jeżeli chcecie, to zameldowujcie się jak najszybciej, zapewniajcie sobie najlepsze miejsca noclegowe. Pamiętajcie, przeczytajcie wszystko, co ja tam napisałam. Te koszty, które płacicie meldując się, to jest tylko koszt za retreat. Nocleg i wyżywienie będzie zapłacone tam, w Jaworowym Domu. Cena jest też wpisana w tej chwili, nie pamiętam, 800 ileś tam złotych. To są naprawdę jeszcze okej, moim zdaniem ceny. Więc bo ja nie chcę, żeby to było drogo, ja chcę, żeby to było dla Was możliwe do ugryzienia, Tak, tam są w wykupie retreatu jest włączona też Klarna, z tego co pamiętam, i przez Klarnę możecie też płacić na raty. W związku z tym staram się to Wam zrobić tak dobrze, żebyście mogli sobie na to pozwolić, ale to Wy musicie chcieć, bo ja tego za Was nie zrobię, ok? To jest kwestia Waszego chcenia, zajęcia się tym tematem, a kiedy chcemy? Kiedy ta rana nam wchodzi na nerwy, ok? Gdybym się nie zdziwiła, jak będę miała tylko byki <laughs> i koziorożce, ewentualnie panny, bo jak ten Uranus teraz wejdzie, mieliśmy teraz pełnię w byku, zaraz wejdzie Uran do byka za 2 dni i to wszystko będzie wszystkim wchodzić na nerwy i zobaczymy też, jak jesteśmy delikatni, sensytywni, brak nam tej mocy, brak nam tego twardego kręgosłupa, który nas trzyma, daje nam tą stabilność, tak? I jak jesteśmy, jak popadamy szybko w jakieś paniki, niepewności i tak dalej, i tak dalej, to wszystko będzie nas coraz bardziej dotykać, żebyśmy jak najszybciej się powypstykiwali z tych problemów, które tak naprawdę możemy ogarnąć sami, ok? Są plany duszy, które potrzebują czasu, ale my naprawdę ja zawsze mówię, do 27 powinniśmy się wyzbyć jak największej ilości tych tematów, na które reagujemy bardzo sensytywnie, ok? Kochani, mam nadzieję, że to Wam troszeczkę wyjaśniło temat pierwotnej rany i Waszego życia. Poszukajcie swoich kosmogramów, popatrzcie, gdzie to macie. Ogarnijcie swoje tematy, popracujcie nad sobą, nie zapominajcie o sobie. Nie patrzcie tylko na innych, nie patrzcie tylko na świat, patrzcie na siebie. No i z tym pożegnam się, kochani. Buziaczki i papa.